Witam bardzo serdecznie wszystkie osoby spod znaku Panny na moim kanale i zapraszam do czytania na miesiąc czerwiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Kochani, przypominam, że czytanie jest ogólne, dlatego też nie musi rezonować z każdym z Was. Jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, zapraszam do kontaktu. Adres e-mail znajdziecie w opisie pod tym filmem. Wykonuję czytania z odpowiedziami na Wasze pytania, czytania partnerskie, miłosne, miesięczne oraz roczne. Wykonuję również rytuały oczyszczające, przyciągające miłość, finanse, rytuały separacyjne oraz bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. W dziale Karty Społeczność na moim kanale zamieściłam zdjęcia wraz z opisami. Przeczytajcie sobie, dopasujcie odpowiedni kamień dla siebie, wówczas będzie Was chronił jak osobisty amulet. Także, kochani, jeszcze raz zapraszam i zobaczmy, co Was czeka w miesiącu czerwcu, pierwszym miesiącu wakacyjnym. Z jaką energią wchodzicie, drogie panny, do czerwca? Giermek kielichów. To może być zakochanie, to może być nowa miłość, tu jest coś nowego, całkowicie nowego. Tak jak mówię, to jest też energia dziecka, więc jeżeli macie dzieci, będziecie się na nich mocno skupiać. Jeżeli są tu panny, które rodzą w tym miesiącu, to też mówię, tu są dzieci, nowa miłość, nowa energia, coś do Was przychodzi dobrego. Ale tak jak mówię, dla singli może to być zakochanie, nowa miłość, motyle w brzuchu i na nowo poczujecie, że chce Wam się żyć. Zobaczmy sprawy finansowe. Rycerz monet, no pięknie. Pięknie, kochani, to jest stabilizacja, to jest karta mówiąca o awansie, o podwyżce. Ktoś Wam może zaproponować lepsze stanowisko, bądź właśnie przejście do innej pracy, która będzie dobrze prosperowała na przyszłość. Tu są fajne finanse. Tu możecie mieć dobrego przyjaciela, który też Was wspiera finansowo. Tutaj mogą przyjść jakieś pieniądze z urzędu, nie wiem, jakiś spadek, podwyżka. Także, kochani, finanse będą Wam w tym miesiącu sprzyjały. Jak sobie założycie jakiś plan, nie wiem, cel, że chcecie gdzieś polecieć na wakacje, nie wiem, zrobić remont, kupić samochód, jak najbardziej, kochani, te pieniążki będą. Nie musicie się o nie martwić. Co będzie Wam zajmowało Wasze myśli? Piątka mieczy. Tak jakby, no piątka mieczy to jest karta zranienia, tak? Że ktoś w przeszłości nas zostawił, opuścił, zdradził, być może nadużył naszego zaufania. Wy bardzo mocno gdzieś tam jeszcze odczuwacie tą energię braku, energię zranienia. Tego, że ktoś po prostu zachował się nie fair w stosunku do Was wcześniej. Wy to mocno głęboko przeżywacie, to gdzieś taka zadra została w środku, no, z którą ciężko jest teraz e, funkcjonować. Także tu, kochani, zapraszam na rytuały oczyszczające, zdejmujące blokady i oczyszczanie czakr, bo przede wszystkim czakra głowy, serca i czakra gardła są przyblokowane.
To dla osób, które faktycznie są po zranieniu, które czekały na kogoś z przeszłości, ktoś nagle zniknął, ulotnił się, zostawił was. Nie ma kontaktu, jest blokada, wy czujecie się zranieni i pomimo tego, że pojawia się nowe uczucie, to tak jakby jeszcze wspominacie kogoś z przeszłości. Jeszcze tutaj jest takie światełko nadziei, że może ta osoba się pojawi, może na nowo roznieci ogień, ale tak jak mówię, no, w większości przypadków widzę całkowicie nową osobę, nową miłość. No, dla niektórych może ktoś wrócić z przeszłości, ale tu są ciężkie emocje do przepracowania i ja nie wiem, czy wy drugi raz będziecie w stanie zaufać tej osobie. Dom, rodzina, as kielichów. No tu jest, kochani, miłość, naprawdę. Jeżeli są tu kobiety spod znaku panny, które rodzą w tym miesiącu, to mi się faktycznie dziecko pojawi, energia miłości, ciepła, ogniska domowego. Jeżeli są tu osoby, które są w stałych związkach, tak jakby jakieś emocje e, są do przepracowania. Natomiast jest ta miłość, więc jeżeli tutaj wasza relacja wisiała na włosku, jeżeli myśleliście o rozstaniu, o tym, żeby już pozamykać to wszystko, to będziecie nad tym chcieli pracować. Dacie sobie kolejną szansę, bo, bo jednak ta miłość tutaj jest, jest chęć pogodzenia, jest chęć pracy nad tą relacją. No to co dla singli? Dwójka buław. Tak jak mówię, tu się pojawia ktoś nowy, ktoś z przeznaczenia, być może wasz, wasz bliźniaczy płomień. Stąd też mamy energię zakochania, e, taką energię właśnie mm, wejścia w nową, czystą kartę, nowa historia. Tak jakby zamykacie stare rozdziały i otwieracie się na nowe. Tu przychodzi ktoś bardzo fajny, król monet. Król monet e, i siła. Kochani, ktoś stabilny, mm, ale to może być bliźniaczy płomień, bo dużo energii ognia. Widzę tu barana, lwa, strzelca, byk, panna, koziorożec, ryba, rak, skorpion. Te trzy trygony. E, oczywiście ta osoba może być spod tego znaku zodiaku, może mieć ascendent, znak księżycowy, solarny na swoim wykresie urodzeniowym. To też jest istotna kwestia, więc weźcie ją pod uwagę. Ja tu widzę zakochanie, ja tu widzę nowy romans, nową relację e, i tu będzie ktoś przy pracy albo poznany przez internet. No teraz są takie czasy, że te znajomości internetowe są na porządku dziennym. Ktoś, nie wiem, może do Was na Facebooku napisać, na Instagramie, na TikToku. Dużo osób się tak poznaje właśnie w ten sposób, tak? Ktoś komuś wpadnie w oko, napisze, zagada, no i dochodzi do spotkania, a później no też tworzą się fajne relacje, kochani. Dużo mam właśnie osób, które znam, które gdzieś tam się poznały przez internet i naprawdę te relacje funkcjonują, bardzo fajne są. No takie mamy czasy, tak? Z jednej strony to jest ułatwienie, bo są osoby nieśmiałe, którym ciężko kogoś poznać w realu, a są takie osoby, które po prostu no też nie mają czasu, są zapracowane albo pracują w domu zdalnie, no to wiadomo, że no już tak się często na imprezy nie chodzi jak kiedyś na domówki, to teraz właśnie wszyscy się poznają przez internet bądź w podróżach.
Ale tu widzę, kochani, nową osobę. Ja myślę, że będziecie nią oczarowani. Wy tę osobę być może już teraz poznaliście, bo ja robię czytanie jeszcze w maju i to będzie się przeciągało na czerwiec. Ta relacja będzie tutaj tak jakby wzrastała, będzie ogień. Wy czujecie do siebie dużą miętę. Tu jest pociąg seksualny, duża fizyczność, pasja. Także myślę, że warto w tę relację zainwestować. Jeśli chodzi, kochane panny, o wasze zdrówko, tu mi się pokazała karta cesarza. To przede wszystkim problemy z wyglądem zewnętrznym, problemy skórne, wszystko, co wiąże się z dermatologią, jakieś wykwity skórne, na to trzeba zwrócić po prostu uwagę. Podróże, as monet, no pięknie, kochani, jeżeli planujecie jakąś podróż, nie widzę tu przeszkód, będą pieniądze, będzie możliwość wyruszenia gdzieś. Tak jak teraz w maju mieliśmy problemy z samolotami, jakieś odwołane loty, tak, i tam w Bergamo, we Włoszech się różne cyrki działy. Mm, tak samo z Cypru teraz samoloty były z opóźnieniem. Nie widzę tu przeszkód. Nie widzę tu przeszkód, żeby coś się miało o, niefajnego wydarzyć po drodze, czy żeby mm, miało nie dojść do podróży. Widzę fajną energię, która Wam pokazuje: jedź, podróżuj yy, i wakacje będą udane. W czerwcu kończy się szkoła, więc jeżeli są tu panny, które mają dzieci, rodziny i planujecie jakieś wczasy na koniec czerwca, jak najbardziej, kochani, wyjeżdżajcie. Zobaczmy kariera As mieczy. Jakie wy macie piękne karty. Waga też miała piękne karty. As mieczy, tutaj as monet, tutaj same denary, kochani. No będziecie stabilni finansowo, tak jak powiedziałam, tu jest możliwość awansu, podwyżki. Możecie założyć własną działalność, firmę, tak, jeżeli to planujecie od dłuższego czasu. Macie dobre widoki na przyszłość. Przepiękne energie. Co z otoczenia? Czwórka buław. Nowe drzwi się otwierają. I to faktycznie może tyczyć się właśnie kariery zawodowej, e, jakieś nowe możliwości, e, przeprowadzka, kochani. Nawet widzę przeprowadzkę do kogoś, bądź ktoś do Was się przeprowadzi. Mm, tutaj ta relacja, która się rozpocznie, ona będzie bardzo szybka, intensywna. Wy możecie nawet szybko zamieszkać ze sobą. Mm, w ciągu paru, parunastu tygodni może dojść do zaręczyn. Kochani, tu się dużo będzie działo. Rada, giermek monet. Kochani, nie bój się, nie bójcie się, wejdźcie w to. To jest coś nowego, coś świeżego. Zaczynacie energią giermka kielichów, kończycie energią giermka monet. Dwa giermki. Ewidentnie, kochani, coś nowego do Was przychodzi. Nowe drzwi się otwierają i tak jakby mówię, nowe prosperity zawodowe, nowe możliwości rozszerzenia swojej kariery, ale też związek. Kochani, relacja, która się dla Was pojawi, a jesteście obecnie singlami, czy też osobami, które czekają na kogoś z przeszłości, ja widzę kogoś nowego. Ja nie widzę, żeby osoba z przeszłości miała wrócić. Nie wiem, może do jednej, dwóch osób gdzieś tam ktoś wróci akurat, bo tak jak mówię, czytanie jest ogólne, dlatego trzeba zrobić prywatne, żeby tam mieć wgląd w Waszą sytuację osobistą. Ale z tego czytania ogólnego wyciągam wnioski, że tu jest wszystko co nowe. Nowe, świeże, e, taka młoda energia. Naprawdę, kochani, zaczynacie coś zupełnie nowego, tak jakbyście po prostu zaczęli pisać nową książkę swojego życia, nowy rozdział.
Karta wyroczni. Przepracuj swoje lęki. No właśnie, i to się tyczy właśnie tej piątki mieczy, tak? Wy macie lęki, obawy, jakieś takie blokady w sobie, to trzeba przepracować. Także ja ze swojej strony mogę Was zaprosić na rytuały oczyszczające, oczyszczamy czakry, zdejmujemy blokady, ale Wy, kochani, też musicie wykonać pewną pracę nad sobą, żeby po prostu się otworzyć. Żeby nie przegapić tej nowej miłości, bo z tego, co tu widzę, kochani, to jest po prostu wow. Przeznaczenie puka do drzwi. Wszystkiego dobrego, kochani. Zapraszam do czytań prywatnych, na rytuały i po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku.